Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia, moc.
Słoneczka wesołego, snów pięknych co noc.
Śpiewając idź przez życie, rozkwitaj jak ten kwiat.
Przy dobrym apetycie i w zdrowiu 100 lat.
Pieniądze szczęścia nie dają,
Być może,
lecz kufereczek, stóweczek.
daj Boże.
Wakacji w Złotym Brzegu, podróży morskiej też.
Wszystkiego najlepszego, wszystkiego czego chcesz.
Wszystkim paniom życzymy szczęścia, radości i zero stresu.
I to nie tylko w dniu dzisiejszym, ale przez cały rok.
Dziękujemy za oglądanie i do następnego razu.
Do następnego.
Na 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 na.